Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarosław Niewiadomski i prowadzę firmę Support Finanse. Dzisiaj specjalnie dla klientów oraz doradców Profit Doradcy Finansowi przedstawię najważniejsze informacje z rynku dotyczącego finansowania dla polskich przedsiębiorstw oraz przedstawię kilka informacji i przykładów, jakimi obecnie klientami się zajmujemy. Sięgając pamięcią roku dwa tysiące dwudziestego, nastawienie polskich przedsiębiorców zdecydowanie wzrosło. Co za tym idzie, zwiększyła się pula zaciąganych kredytów. Kwartalnie, licząc od roku dwa tysiące dwudziestego, była to kwota od czterystu milionów właśnie w kwartale. Patrząc na rok obecny, jest to już na poziomie kwartalnie pięćset pięćdziesiąt milionów. Jeżeli chodzi o podejście banków, przyznały one około osiem procent więcej finansowania dla mikroprzedsiębiorstw. Chciałbym przedstawić Państwu kilka przykładów z życia, z klientów, których obecnie obsługujemy i z jakimi przypadkami najczęściej się spotykamy w naszej branży. Przedsiębiorcy, którzy mają problem z zadłużeniami, jeżeli chodzi o zus i Urząd Skarbowy, absolutnie nie są skreśleni z dostania lub ubiegania się o kredyt bankowy, natomiast to wymaga trochę dłuższej drogi. Posiadamy możliwości, które sprawiają, aby takie zadłużenie zostało spłacone i dzięki temu otwierają się możliwości, aby klient dostał finansowanie bankowe, które jest o wiele tańsze i dzięki temu poprawił swoją płynność finansową. Jeden z naszych klientów odezwał się do nas, ponieważ miał zapotrzebowanie na zwiększenie swojej floty. Było to spowodowane tym, że jego biznes wystrzelił i potrzebował o wiele więcej aut, aby obsłużyć większą ilość klientów. Był to wyjątkowy przypadek, ponieważ skala jego działalności nie umożliwiała normalnego, podstawowego finansowania bankowego, więc do jego sytuacji trzeba było ułożyć szczegółowy plan. Polegało to na tym, że klient po wielu próbach, samodzielnych próbach szukania finansowania dla siebie zgłosił się do nas. Nasi doradcy spojrzeli na sytuację z szerszej perspektywy, z szerszymi kontaktami i finalnie udało się pozyskać jedną instytucję, która zgodziła się na udzielenie bardzo dużego finansowania dla tego przedsiębiorcy na bardzo korzystnych warunkach. Kolejną grupą przedsiębiorców, którzy trafiają, aby skorzystać z naszych usług, są to osoby, które szukają refinansowań bądź konsolidacji swoich obecnych zobowiązań. Jesteśmy w stanie połączyć wiele zobowiązań finansowych klienta w jedno zobowiązanie, dzięki któremu ogólne koszty finansowania będą niższe oraz często można dodatkowo jeszcze uzyskać dodatkowe pieniądze.
Niektórzy z przedsiębiorców trafiają do nas z pytaniem, czy mogą starać się o finansowanie, które będzie leżało, że tak powiem, na ich koncie i będzie czekało na odpowiednią sytuację. Już tłumaczę, o co chodzi. Mówimy o linii kredytowej, która pozwala na dostęp do środków za każdym razem, niekoniecznie, aby wykorzystać je w tym danym momencie. Dla przykładu, jeżeli dany przedsiębiorca potrzebuje pieniędzy za kilka miesięcy, ma do nich dostęp, bo już dostał takie finansowanie, a gdy nadarzy się okazja i chęć skorzystania z nich, ma je pod ręką. Pomagamy również przedsiębiorcom w finansowaniu ich kontraktów oraz finansowaniu ewentualnych zakupów pod takie kontrakty. Co to oznacza? Często kontrakt przewiduje wypłatę środków dopiero po realizacji albo blisko realizacji całego projektu. Natomiast my z naszymi kontaktami jesteśmy w stanie zrealizować takie pieniądze na zakup danych materiałów, aby móc wykonać dany kontrakt. Czasami zdarza się sytuacja, gdy przedsiębiorca przychodzi do nas i stwierdzamy, że nie dostanie niestety standardowego finansowania w banku bądź innej instytucji, ponieważ jego zdolność na to mu nie pozwala. Jednak posiada w swoim portfolio nieruchomości, które można wykorzystać i zaprezentować i wykorzystać w jego przypadku leasing zwrotny. Dzięki temu pieniądze albo instytucja, która daje pieniądze na dany cel, jest w stanie zabezpieczyć się na hipotece takiej nieruchomości, dzięki czemu klient uzyskuje środki. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zapraszam do kontaktu w opisie tego filmu.